Dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Zayn i w dzisiejszym odcinku będziemy śpiewali Ochman River. Znaczy ja będę próbował śpiewać. Wiecie. No to co, bez przedłużania lecimy. Wiecie co, ja to może trochę podgłośnię. No. Może teraz słyszycie, może nie. Gonna take my body down, right down, down, down to the river. Gonna take my body down. Let the water carry me away. Just float away. Oh, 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 oh. Bury my things, bury my skin. I don't know the world, I'm done. Woman the king, wound on the strings. I'm done, the world, I'm done. Oh, carry me away, it's not away. Oh, in the river. Gonna take my body all right down, down, now on the floor. Let my naked lie down. Let the water carry me away. Just float away. Bury my things, bury my skin. I do, I don't know, I'm done. Moon on the king, turn on the strings, on the line, the road, I'm done. Oh, carry me away, it's float away. Oh, oh, river, oh, in river, in river. Oh, yeah. Oh. Bury my things, bury my skin. Going down, I'm done. I'm on the king, turn on the strings. Right down, I'm done. Oh, Gonna take my body down, right down, down, down to the river. Więc drodzy widzowie, właśnie tak oto ja to zaśpiewałem. A w ogóle dzisiaj ze mną jest jeszcze jeden youtuber. Oto on! Pokaż się! Kamilos, podłoga S C T.
Ja Czekajcie, tutaj gdzieś, nie, czekajcie. Gdzieś tu albo tu będzie mój kanał, więc serdecznie zapraszam.
I oczywiście w poleconych kanałach. Jeżeli to obejrzycie, to zapamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie więcej takich odcinków. I oczywiście wpadajcie na kanały innych moich koleżków, które będą na pewno opisane w kanałach moich poleconych. No to cóż,
Siema!
nara.